Startujemy. To witam wszystkich na pierwszym z warsztatów serii IMPAQ Academy. Dzisiaj taki trochę wprowadzający, mieliśmy mały setup. Mam nadzieję, że ta wirtualka Wam się przyda później na wszystkich kolejnych warsztatach. No i co? Powiemy dzisiaj o, o tym, jak napisać w pięć minut mikroserwis i zdeployować go na chmurze. Mikroserwis nie będzie dużo robił magicznych rzeczy, ale to, żeby robił magiczne rzeczy, to już będzie wasze zadanie. Ważne, żeby Wam pokazać, jak, jakich technologii użyć można, żeby w sprawny sposób, że tak powiem, załatwić całą rzecz do, dookoła, tak? Czyli żeby to stało, połączyło się do bazy danych i było dostępne w internecie przy pomocy kilku prostych komend i jak to działa, jak z tego efektywnie korzystać. A co tam będzie w środku, to już, to już wasza w tym głowa, żeby to trzeba. Dobra. Parę słów o mnie. Moje brzydkie zdjęcie. Pracuję już jakieś dziesięć lat. Od początku ze Springiem. Od ponad, ponad rok temu założyłem meetup, który się nazywa Warsaw Spring Labs, na którym to opowiadamy o różnych ciekawych rzeczach związanych ze, ze Springiem. Wszystkie screencasty z tego, z tych spotkań są też dostępne na żywo w formie transmisji, takiej jak w tym momencie mamy, i później na, nagrane na YouTubie. Jest repo GitHubowe, gdzie są pozamieszczane tam, tam zadanka praktyczne, które rozwiązujemy sobie na tych, na tych warsztatach, więc też polecam, jak ktoś jest zainteresowany sobie poduczyć się Springa, tam jest od podstaw i, i nie tylko, sporo rzeczy. Java Users Group, chodzę na spotkania, współorganizuję tam niektóre rzeczy, jak tylko mam czas. No tak jak mówiłem, Springa znam i, i lubię, i, i uczę, i jestem trochę springowym geekiem. I współorganizowałem w zeszłym roku taką, taką małą konferencyjkę dla dzieci. Tam setka z hakiem była dzieciaków Devoxx for Kids, na której to uczyliśmy dzieciaki programować w wieku od sześciu do dwunastu lat. Zabawa była przednia. Dobra, tyle o mnie.
A można mnie znaleźć na Twitterze. Maila nie zamieściłem, ale to ten firmowy dariusz kropka kaczyński at impakt group kropka com, jak tam wszyscy mają. Tam na pewno można mnie znaleźć. <clears throat> Co będziemy dzisiaj robić? Setup już był. Mam nadzieję, że wszystkim się udało. Najpierw Wam pokażę w to pięć minut, żeby to nie było, że tylko tak na tym. Mam nadzieję, że się zmieszczę w te pięć minut, powinno się udać. No i później porozmawiam o czymś takim, co jest Spring Boot, o, o podstawach Springa, jak, jak z tego korzystać, jak to, jak to zadziałało, co za chwilę pokażę w te parę minut. I, i, i o Heroku, która, która będzie naszą dzisiejszą taką platformą chmurową. To jest usługa tylko typu PaaS, czyli Platform as a Service, na którą możemy sobie wrzucać nasze aplikacyjki, płacąc tak naprawdę za wykorzystane zasoby przydzielone do, do naszej aplikacji. Możemy ją sobie całkiem, całkiem fajnie skalować. No i spróbujemy zrobić może parę śmiesznych e, takich przykładów właśnie takich aplikacji trochę bardziej rozbudowanej niż zwykłe Hello World e, z, z tymi technologiami. Tak? E, to są jeszcze linki, które tak podesłałem dzisiaj. Nie wiem, czy wszyscy dostali. Jak coś, to te linki są dostępne tutaj na stronie wydarzenia, jest link do tej prezentacji i tam są też te, te wszystkie linki. To są linki do tego, żeby setupować sobie Gita, Gita lokalnie, tak? Oprócz tego na, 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 na tej wirtualce. Taki podstawowy setup, czyli nazwa użytkownika, e, e-mail GitHubowy i, i, i wasza, wasza nazwa. Konta na GitHubie, będziemy pewnie współdzielić kod przez GitHuba i, i na Heroku, żeby się zapisać i
Tylko powiedzieć, że zamykam drzwi, więc jakby ktoś dzwonił, to zostawiam ciągu otwartego i jak coś nie ma, to może ktoś jeszcze spróbować.
dobrze. Dobra. I to właściwie tyle slajdów, reszta to będzie kod, więc będzie, mam nadzieję, ciekawie. Jakieś pytania do tej części wprowadzającej? Nie? To co? Czas start, jedziemy pięć minut, tak? Ja to miałem, dobra. Ja mam uruchomioną tą samą wirtualkę co wy, więc żeby były równe szanse. To zaczynamy. Zaczniemy od pójścia sobie na stronę start kropka spring kropka i o.
I powiemy, że chcemy sobie projekt, który będzie używał Spring Boota, jego webowej części, bo zrobimy sobie web service taki restowy, który będzie nam, który nas będzie po prostu witał. Będziemy w parametrze podawać, kogo ma witać i, i będzie nam wyświetlał hello ten ktoś. Group I D podajemy, artifact I D, ja sobie wcześniej wpisałem. Tutaj sami sobie wybieracie, co wpisać, to nie jest za bardzo istotne. To, co jest istotne, to żeby zaznaczyć, że to jest projekt web. Na razie tu widać jest dużo innych checkboxów, później powiem, dlaczego one są. Wersję Java, reszta wszystko zostaje tak, jak jest. I generate project, tak? Ciach, save. Dobra. Move. Dobra. Unzip. Academy. Jak widać, ściągnęło nam się już całkiem sporo rzeczy. Zaimportujemy sobie ten projekcik do idei. To jest to. Bardzo dobrze. Co dostajemy out of the box? Dostajemy tak naprawdę gotową, działającą aplikację z podstawowymi, podstawowymi rzeczami i podstawowymi zależnościami. Skonfigurowany jest Maven. Kto kojarzy Mavena? Kto nie kojarzy Mavena? Dobra, Maven będzie później, nie, nie, może nieistotne, to jest takie narzędzie, żeby zarządzać zależnościami. Wiadomo, że programy nie składają się tylko z tego kodu, który my piszemy, my piszemy, ale też z całej masy zależności, bibliotek zewnętrznych i tak dalej, żeby tym zarządzać, Maven się do tego całkiem fajnie sprawdza. Ale żeby nie marnować pięciu minut, powiem o tym później. Mamy aplikacyjkę. Co byśmy chcieli robić? Chcielibyśmy chcielibyśmy sobie taki, takie coś. Nam odpowiadało restem, by nas witało. Kogo by witało, to podalibyśmy sobie w parametrze. No, nie będziemy tu się bawić w ustawianie jakichś takich dziwnych U R L i, po prostu chcemy, żeby nasza aplikacja, jej głównym, głównym zadaniem, czyli pod, pod slashem, pod pierwszym tym bazowym routem była, była nasza funkcjonalność witania. To będzie nasz parametr, tak?
Jego nazwa będzie taka, a domyślna wartość powiedzmy będzie klasyczna. Return string format hello takiego, tak? Widać kod? Widać na coś większą czcionkę, czy wszystko jest ok? Wszystko jest ok, tak? <clears throat> Na razie to, co napisałem, mniej więcej ma sens, tak? Czy nie? W sensie dostaniemy request na główny U R L naszej aplikacji, czyli slash, tak? W parametrze przekażemy znak zapytania name, kogo mamy zawitać, tak? I dostajemy hello i kto i wykrzyknik, tak? Domyślnie hello world. Jasne? Dobra, i teraz tak, żeby to teraz uruchomić, co trzeba zrobić? Możemy sobie to na przykład tak uruchomić. A, przydałoby się wejść do, do katalogu projektem faktycznie i dopiero to uruchamiać. Dobra. Pakował nam się jar. Mamy java minus jar, to każdy kojarzy, mam nadzieję, polecenie java minus jar. Tak? Ktoś nie kojarzy? Dobra. Pięknie, kolorowo nam się wyświetliło wszystko. Localhost osiemdziesiąt osiemdziesiąt ram. Działa. Tak? Name. Akademia. Działa? Wszyscy? <laughs> Działa, aplikacja już jest. No dobra, to aplikację napisaliśmy, to teraz jeszcze trzeba ją w chmurze zdeployować, tak? Nie, nie próbujcie nade mną nadążyć, wiem, że nie nadążycie, zaraz to przejdziemy wolniej, dobra? Na razie popatrzcie mniej więcej, jak to wygląda. Dobra, aplikacja jest Heroku teraz, tak? Dobra. To spróbujmy sobie dodać aplikację. Już jestem zalogowany do Heroku, IMPAQ Academy, Create App w Europie sobie stworzymy, tak? <clears throat> Dobra. Heroku. Ja już jestem zalogowany do Heroku, więc nie muszę się tutaj logować. Czy wróć?
Ok, dobra. <clears throat> Teraz lepiej. Init. Inicjalizujemy sobie gitowe repozytorium, dodajemy sobie remote'a na Heroku. Cool. Dobra. I żeby nam jeszcze na Heroku zadziałało, to ładnie, to potrzebujemy sobie dodać jeden pliczek. Musimy powiedzieć Heroku, jak ma nasz, nam, nam uruchomić. Wiemy, że chcemy aplikację webową i tutaj sobie uruchamialiśmy to tak. Czyli po prostu kopiujemy mu to, co tutaj wrzucaliśmy. Jeszcze mówimy mu, że tak powiem, trochę automagiczne jeszcze rzeczy. Ponieważ to jest platforma jakaś chmurowa, więc ona sama zarządza środowiskiem, tak? My tam nic nie instalujemy, my tylko on wykryje, że, że my, my mamy Javową aplikację tutaj, chcemy sobie uruchomić, więc on nam sam zainstaluje Java i tak dalej. I podajemy mu tylko, jak to uruchomić. On nam poda zmienne środowiskowe do uruchomienia Javy. No i on zarządza portem, na którym tę aplikację będzie, będzie uruchamiał, tak? Podajemy takie, takie krótkie rzeczy. Ignore, targeta projektowych, minus M. Mówimy sobie Heroku master. <clears throat> Tak jak mówiłem, on sobie instaluje Java jeden osiem, instaluję sobie Mavena, buduję sobie aplikacyjkę, tak jak my budowaliśmy praktycznie, czyli Maven clean install. Ściąga sobie tam wszystkie zależności, to się wszystko dzieje zdalnie, tam na platformie. To potrwa parę sekund jeszcze. Trem, trem. Dobra, kończymy.
O, skończył, zbudowało się bardzo ładnie. I uruchamia. OK, napisał nam, że pod tym adresem znajdziemy naszą aplikację. Nie wiem, coś uruchomimy. Sobie Herokuaps minus T. Wygląda, że się uruchomiło. Zostaje jeszcze. OK. Hop. Pięknie. U. I tak w parę minut mamy zdeployowaną w internecie naszą aplikację. Można? Można. Dobra. Podobało się generalnie? Myślicie, że to ma sens? Fajne narzędzia? Chcielibyście się ich nauczyć? Chcielibyście się ich nauczyć, że tak powiem? No mam, mam taką, mam taką nadzieję. Dobra. To było, to było takie krótkie demo, żeby wam pokazać, że, że można takie rzeczy robić. I teraz może w zwolnionym tempie, już nie w pięć minut, co się stało, jak i dlaczego i w ogóle o co chodzi. Dobra, to wracamy do początku, czyli do naszego Start Spring kropka I O. Generalnie kto kojarzy Spring Framework? Kojarzy? To polecam kojarzyć bardziej. W tym momencie najpopularniejszy framework javowy na świecie. Już więcej jest robionych aplikacji w Spring niż na czystym Java E E. To naprawdę bardzo, bardzo fajny framework, bardzo, bardzo dużo ma możliwości. Strona startowa spring kropka i o. Kiedyś to był Spring Framework Core, ale teraz już jest tego cała masa. Jest Spring Framework taki, jaki był, ale to widać jest tylko jeden klocek z układanki: Spring Boot, Spring I O Platform, Spring Cloud, Spring Data, X T, Integration Batch Security, A M Q P, Social, Hatos, Mobile, Android, Webflow, Rails, L D A P, Web Services. No i czego tam się nie da zrobić w Springu, nie wiem, czego się nie da, bo chyba da się wszystko. <laughs> Słucham? Kawy. Kawy? <laughs> Pod kątem aplikacji. Da się zrobić aplikację, która będzie monitorowała ekspres kawowy. Da się zrobić aplikację, która będzie zdalnie nastawiała kawę w Springu.
<laughs> Jasne. Tak jak widać, zrobiło się tego dużo. Ponieważ zrobiło się tego dużo z, z konwencji Mavenowej, <clears throat> każdy projekt jest identyfikowany przez Group I D i Artifact I D, czyli te dwa pierwsze pola. Group I D to najczęściej jest na przykład org Apache Commons, org PostgreSQL, tak, to jest, nie wiem, albo projekt, albo organizacja. <clears throat> Tutaj jest przykład com IMPAQ Group Academy. Artifact I D to jest nazwa